Witam Was, barany. To jest dla Was czytanie na listopad 2021. Zobaczmy, co się będzie działo w listopadzie dla Was. Ok, coś chce nam wypaść. Rycerz mieczy. Wyzwania sytuacji. Jakie są wyzwania? Pustelnik. Przyczyny. Ok. Dziesiątka pucharów. Przeszłość. Dwie karty. Rycerz pentakli i ósemka pentakli. Co macie w głowie? Do czego dążycie? Za dużo kart. Co macie w głowie? Królowa pentakli i siódemka pucharów. Najbliższa przyszłość. Król pucharów. Wy w tej sytuacji. Czwórka mieczy i ósemka mieczy. Co się dzieje dookoła? Paź pentakli. Czego nie widzisz? Czwórka kijów i piątka kijów. No dobrze. Potencjalny wynik. Trójka pentakli, dwójka kijów, dwójka mieczy i dziewiątka pucharów. Dobrze. Pod spodem mamy dwójkę pentakli. No dobrze, barany. Mamy tutaj dwie energie. Jedna, która się wyrywa i jedna, która musi zostać i <laughs> tak mi się to pokazało, zostać i pozmywać gary. A tutaj przygoda czeka. I <laughs> być może Twój partner, partnerka ma tutaj jakieś ekscytujące rzeczy do zrobienia. Sprawa rusza z kopyta, koniec takiego jakiegoś czekania, dużo jest dynamiki, nowych rzeczy i Warto w ogóle też tak jakby o to zawalczyć. Natomiast Ty tak jakby nie do końca, mam wrażenie, możesz w tym uczestniczyć. I może to być tak, że po prostu Twój partner wyjeżdża, bo rycerz mieczy często się pokazuje też jako podróż. Wyjeżdża na konferencję, dzieje się tam dużo, zwiedza, robi prawda, różne rzeczy, a Ty siedzisz w domu i masz robotę. I jest tutaj taki właśnie clash tych dwóch energii, bardzo dynamicznej i takiej uwiązanej do obowiązków. I obserwujesz, prawda, co się dzieje i jest też wsparcie, jest też takie poczucie, że wspierasz jakby sukcesy tej osoby, ale tak jakby nie jest Ci to dane. Ty masz jakby jakieś drobne sprawy do dokończenia, być może, prawda, jakieś swoje sprawy w pracy, nie możesz w tym uczestniczyć, masz swoje obowiązki. A tutaj dużo się dzieje. To może być też taka właśnie relacja rodzicielska, tak? U Ciebie jest trochę nudno i monotonnie, dużo pracy, też takie wyczerpanie, mam wrażenie. A uwiązanie do jakichś obowiązków, które sobie stworzyliśmy już w przeszłości. Natomiast ta druga osoba tutaj po prostu wystrzela w kosmos. Jest dużo tej dynamiki, nowych pomysłów, nowych działań i warto też, to prowadzi w dobrą drogę, także możesz zaoferować tylko takie wsparcie w sensie emocjonalnym, tak? Na tej nowej drodze i ewentualnie, prawda, wyłożyć na to <laughs> jakieś pieniądze, na ten potencjał, który się tutaj szykuje. Przyniesie to zyski, przyniesie to jakieś dobre efekty i będzie co świętować, ale myślę, że wyzwaniem w całym tym miesiącu jest właśnie zrozumienie tego, że ta samotność, w której teraz jesteś, no, służy jakiemuś większemu dobru, bo pustelnik jest po prostu sam, zagłębia się w swoje myśli, ale on też jest mądry, on wie, on ma tą życiową energię i to jest taki stary dziadek, który wszystko widzi jak na dłoni, taka starszyzna, tak jak kiedyś udawano się porady do starszyzny. Dlaczego? Ponieważ właśnie to doświadczenie życiowe daje im możliwość jakby na swoich błędach podejmować prawidłowe decyzje bądź radzić innym. Zobaczmy po kolei, jak to wszystko wygląda. Sytuacja, rycerz, w ogóle jest dużo osób, więc tu może się po prostu kręcić dużo osób, ale mam wrażenie, że Ty jesteś troszeczkę z boku tego wszystkiego. Mamy rycerza pentakli, rycerza mieczy, więc tak jakby następuje pewna dynamika.
Tak jakby ktoś zostawia te pentakle, czyli tą robotę tutaj i wyrusza gdzieś ku nowym drogom. Prawda? Tak jakby rycerz swojej królowej. Mamy rycerza mieczy, więc ruszamy z kopyta, sytuacja nabiera tempa. Ta karta może również mówić o podróży i tak jakby najpierw idzie piechotą, a teraz, prawda, zaraz wsiądzie na motocykl i po prostu ruszy. <laughs> Ruszy z wielkim pędem. Podstawa jest ładna, bo dziesiątka pucharów pokazuje wsparcie, tak jakby w domu wszystko jest dobrze, wszystko się dobrze dzieje i tak jakby cieszymy się z sukcesów tych osób, których lubimy i tak jakby mają one w nas oparcie. Ty natomiast w całej tej sytuacji, tej gonitwy, która się tutaj tak jakby sygnał gotowi do startu i bieg ruszył. Natomiast ty zostajesz w tym gnieździe. Jest pewna stagnacja. Ósemka i ósemka pokazuje mi właśnie, że jesteś uwiązana do tej roboty. Jesteś tutaj, prawda, tak jakby zostajesz w tym więzieniu, zostajesz w tym gnieździe, bo nie masz tych skrzydeł, tak? Wszyscy wylecieli, a ty musisz zostać. I no, w głowie tak jakby, no mamy jakieś marzenia. Siódemka pucharów pokazuje nowe sprawy, ale myślę, że to są nowe sprawy tej osoby, tutaj mam też króla pucharów. I taką energię wsparcia. Królowa Pentakli to jest opiekunką ogrodu. Ona nie może sobie pozwolić na tą wycieczkę, bo musi codziennie go podlewać, tak? Ale dlatego ma taki piękny ogród. Jest tutaj stałość właśnie, te drzewa i ten ogród symbolizują, że jesteśmy wrośnięci w tą ziemię, nie da się tutaj nas przesunąć. Więc zostajesz, a inni tak jakby idą. <laughs> Co pojawia się w otoczeniu? No nowe pomysły. Paź Pentakli mówi o czymś, że albo ktoś się coś uczy, to również może być osoba, tak jakby ten rycerz wyruszył i teraz jest paziem, czyli uczy się spraw. No, mamy tutaj całą ścieżkę osób, więc dużo tu się może dziać właśnie, jeżeli chodzi o w ogóle inne osoby w Twoim życiu. Ja mam wrażenie, że Ty właśnie, ten król, czyli ten spokojny, który tutaj musi wszystkiego pilnować, tak? Że tutaj zostajesz. No, król pucharów również pokazuje dużo troski, miłości, takiej opiekuńczości, wsparcia emocjonalnego, to co jest tutaj podstawą. Ale on nie jest dynamiczny, on raczej działa na zasadzie właśnie emocji, wysyłania pozytywnej energii, <laughs> tak? Nie bierze udziału w całym tym przedsięwzięciu.
Ok, które, prawda, zaczyna się w tym otoczeniu, ponieważ jest uwiązany do swojej przeszłości, do tej pracy, którą ma jeszcze do zrobienia. Na razie jest 80% zrobione i dlatego siedzimy w tym gnieździe. No, czwórka mieczy czasem może mówić o jakimś przestoju, o urlopie i tak jakby nie bierzemy uczestnictwa, ponieważ jesteśmy tutaj zablokowani na urlopie na przykład. Czego nie widzisz w całej tej sytuacji? No, tutaj się będzie działo. Będą i ekscytujące rzeczy, i będzie gorąco, tak? Czyli ta podróż, która się tutaj pokazuje, prowadzi do dużej dynamiki. Czwórka kijów, czyli świętowanie, może też imprezy z dużą ilością różnych osób, więc ktoś tutaj po prostu poznaje innych ludzi, chodzi na imprezy, bawi się, otwierają się przed nim nowe terytoria, nowe znajomości się zawiązują, jest świętowanie sukcesu. Piątka kijów mówi również, że pojawia się też energia rywalizacji i bądź jakiejś takiej energii pracy zespołowej, burzy mózgów, także dużo, dużo tutaj dynamiki. Ale te karty są pozytywne, one pokazują, że trzeba walczyć o swoje 5 minut tutaj i przynosi to sukces, tak? Jest tutaj świętowanie, jesteśmy częścią tego sukcesu. Jak się sprawa kończy? No, jest trójka pentakli, więc albo jeszcze więcej pracy, znowu uwiązanie, dwójka mieczy, tak? Czyli są jakby dwie drogi się rozeszły. Jeden, prawda, jest zaplątany w tą robotę, mamy te nitki, tak mi się to pokazało, i musi tutaj, prawda, robić, bo jest jakby nowa praca do zrobienia, albo, prawda, trzeba coś tutaj robić, a ten, kto wyruszył, jest tutaj po prostu na fali sukcesów, dziewiątka pucharów, spełniają się marzenia i tutaj tak jakby idziemy o krok w tył z tego wsparcia, prawda, i tak jakby, no bo to wsparcie jest tutaj potrzebne. Ta osoba musi mieć zielone światło po to, żeby właśnie tak jakby z pełną parą ruszyć w te nowe przygody, wiedząc, że wolno mu się tak jakby cieszyć tym, wolno mu iść, niczego tutaj nie psuje i nie zostawia. No i dziewiątka pucharów pokazuje spełnienie marzeń, poczucie sytości takiej emocjonalnej, która poniekąd wychodzi od Ciebie, od tej podstawy, tak? Bo dajesz to przyzwolenie i dajesz to wsparcie, no a wystarczy tylko, prawda, żeby ktoś był tutaj z sobą i jakby zgarnął tą pulę. No, ale <laughs> Ty jesteś uwiązany tutaj przy tym szydełkowaniu, tak?
I jest to wyzwaniem właśnie, dziewiątka, dziewiątka, jest to wyzwaniem, że trzeba to obserwować z daleka, trzeba tutaj jakby oswoić się z jakąś samotnością i z tym, że prawda, to my tutaj siedzimy a to tam się wszystko dzieje i tam jest po prostu ta impreza, ta zabawa, ta radość i ta dynamika, rywalizacja i dużo takiej kreatywności, a prawda, ktoś musi te naczynia tu zmywać. <laughs> No i pod spodem mamy też tą dwójkę pentakli. Jest to karta również takiego właśnie pomiędzy dwoma światami, tak? Ten jest realny, a ten jest gdzieś tam daleko. No siła, tak? Czyli próba ogarnięcia wszystkiego spokojnie i wytrwałość jakby w całym tym procesie. No dobra, zobaczmy, co jeszcze karty tutaj radzą. I to może być, prawda, albo związane z osobą, z którą jesteś w ogóle związany, bo mamy dziesiątkę pucharów, więc to ktoś, jakaś rodzina, ale może być po prostu sprawa, że tak dużo się dzieje, a ty jesteś na przykład na kwarantannie i siedzisz w tym domu i nic tutaj nie możesz skapnąć z tej chwały, która się tutaj odgrywa. Okej, zobaczmy, co byśmy radzili baranowi. Co tarot radzi baranom w tym miesiącu? Co radzimy baranom? Okej, karta śmierci. No śmierć mówi o transformacji, o zmianie. Zmianie, która nadchodzi. Zmianie również sposobu patrzenia na sprawy. I tutaj właśnie może prawda, cała ta sytuacja prowadzi do jakiejś zmiany. Pustelnik mówi o tym, że prawda, musimy tutaj zagłębić się w swoją duszę. Jeszcze jedną kartę. No bo jest to taka radykalna energia, tak? O tym, że coś musimy tutaj przetransformować. Albo, prawda, że coś się kończy. Być może taki podział ról. Okej. Okej, tak.
Paź kijów. Paź kijów pokazuje tą nową przygodę tu, te nowe sprawy. Ale ta karta właśnie śmierci, paź kijów, czyli te nowe sprawy, pokazuje, że cała ta sytuacja przynosi coś zupełnie nowego. I kurczę, trzeba się trochę z tym pogodzić, prawda, że jakby <laughs> jak ta osoba wróci z tych delegacji w cudzysłowie, no to sprawy będą wyglądały zupełnie inaczej niż tak, jak były w przeszłości. I trzeba będzie ułożyć nowy plan, jak to wszystko ma wyglądać, bo prawda, znowu jest wyruszenie ku jakiejś przygodzie, tak? I czy następnym razem też chcesz Ty zostać i zmywać gary? Być może trzeba tutaj jakoś zmienić funkcjonowanie tego wszystkiego. Okej, myślę, że to wszystko, barany. Pozdrawiam, widzimy się w grudniu.